Oblot jak wiosną. Niedziela, w południe, trochę słońca. Po ponad tygodniu deszczów pierwszy wielki, duży oblot. Co niektóre wracają z pyłkiem. No ślicznie. Otworzyłem im jeszcze dolny wylotek. Os już tu jest mniej. Obok kolejny stojak na ule. Właśnie akurat w to miejsce przyjdzie, gdzie, gdzie stoi ta rodzina tutaj, ten ulik. Pójdą na niego dwie. Tu dwie to cztery. I tam na te dwa leżaki po jednej rodzinie. Jedna już jest przywieziona, tam też się oblatuje. Tutaj na tych odkładach jest to samo. To są wszystko odkłady, nie? Wszystkie z pyłkiem. Tam, tam aż na tym pierwszym aż, aż no teraz trochę mniej, ale przyleciało, moment był, że przyleciało pszczółek mnóstwo z pyłkiem. No a tutaj jest, jest no niesamowicie. Podejrzewam, młoda pszczółka się oblatuje. No i pięknie. Okej, oby tak do wiosny. Tu muszę sprawdzić jeszcze im pokarm. Jak, jak nie będą miały, to, to dołożyć ciasta już w tej chwili. Albo po prostu inwertu kupić, bo do tej pory karmiłem cukrem ze względu na koszty.
Cukier kosztuje osiemdziesiąt dziewięć centów, a najtańszy inwert jest w tej samej cenie. Przyjmując dwa do jednego, to, no to płacimy za jedną trzecią wody. osiemdziesiąt parę centów. Także, a wodę ja mam tu za darmo, nie? Nie muszę za nią płacić. Z kolei inwert w C G, jakbym kupował, kosztuje w, ponad euro. Ponad euro chyba czterdzieści nawet. <clears throat> No ale nic, pojadę, kupię ten jeden kartonik, to mi tam nie zaszkodzi, nie? Żeby tu podolewać, ale najpierw sprawdzę, najpierw sprawdzę. Jeszcze jest cały październik u nas, będą pszczoły w locie. Pyłku widać nie brakuje, noszą do oporu pyłku różnego koloru. Żółty, pomarańczowy, przeróżny pyłek noszą. No, tutaj teraz też ciemno się zrobiło. Okej. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Do zobaczenia.